Razem ze mną Jakub z metalówki. Chciałam cię zapytać, jak ci poszła matura z matmy.
W porządku, 5 lat nauki nie poszło na marne i ogólnie w porządku wszystko to poszło, nie było jakieś trudne, próbne były gorsze.
A cofnijmy się jeszcze do wczorajszego dnia. Jak ci poszedł polski?
O polski już trochę ciężej, tego się bardziej bałem zdecydowanie, ale no jakoś się to udało. Zobaczymy w lipcu, jak będą wyniki, prawda?
A stresujesz się jutrzejszym angielskim?
Nie, angielski to już będzie tylko formalność.
A rozszerzenia też zdajesz?
Tak, z angielskiego również i to będzie tylko formalność dla mnie.
A jakie masz plany na najdłuższe wakacje życia?
Na najdłuższe wakacje życia? Kurde, to nie będą najdłuższe <laughs> wakacje życia. Już pracę mam załatwioną, wszystko mam. No plany są jakieś i po prostu trzeba je tylko wykonać teraz.
Jesteśmy chwilę po zakończeniu twojej matury, właśnie wybiegłeś. Mateusz z metalówki. Chciałam cię zapytać, jak poszło?
Poszło, wydaje mi się, że dobrze. Polski mógł pójść lepiej. Słaba komisja się trafiła z matematyki, ale trzeba być dobrej myśli, tak?
Ale trudna była matura w tym roku z matmy?
Było parę takich zadań, nad którymi trzeba było się zastanowić.
Czasu wystarczyło?
Wystarczyło, jak widać, wyszedłem trochę przed czasem. I no a tak, myślę, że na spokojnie, jak ktoś się przygotował, to by poszło.
A stresujesz się jutrzejszym angielskim?
Jutrzejszym może nie, ale ustnym już tak.
Razem ze mną Mikołaj i Paweł z ZSZ numer 1. Chłopaki, chciałam was zapytać, jak wam poszła matura z matmy?
No, matura z matmy poszła tak no nie za ciekawie, bo ogólnie ja nie potrafię tam, można tak powiedzieć, liczyć itp. A w jutrzejszym angielskim ja się nie stresuję, bo potrafię. Miałem z próbnej matury prawie 80%, więc ja tam się nie stresuję jutrzejszym angielskim.
No na pewno na angielskim będzie łatwiej niż dzisiaj na matematyce. Ciężko było bardzo. Łatwa też nie była. Dużo było zamkniętych tych pytań.